Po prostu była prawnie zła, to był bubel prawny i legislacyjny. I to mam tylko tyle do powiedzenia, a wszystkich, którzy się zainteresują tym, odsyłam, wiszą na stronach senackich i na stronach sejmowych ekspertyzy prawne na temat tamtej ustawy. Muszę powiedzieć, że bardzo ciekawa lektura, serdecznie i gorąco polecam tę lekturę. Dziękuję.
Może jeszcze tak, żebyśmy wiedzieli, co prostujemy.
Jedno zdanie.
Otóż pani minister twierdzi, że posłowie Sojuszu Lewicy Demokratycznej głosowali przeciwko tej ustawie, a pani poseł Janowska twierdzi, że było dokładnie odwrotnie, że głosowała przeciw tej ustawie Platforma Obywatelska.
Że w końcu ustawa była. Platforma.
I dlatego proszę o wyjaśnienie tej kwestii.
Jedno, tak?
Tylko tę materię prostujemy. Uprzejmie proszę pani poseł Zdzisława Janowska.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Pani Minister, cieszę się, że Pani przypomniała sobie, że była ustawa, bo jak mnie nie było, bo musiałam na chwilę wyjść, słyszałam, że twierdziła Pani, że nie zrobiliśmy nic w tej sferze. Teraz już Pani przypomniała sobie, że w 2005 ustawa była. Chcę Panią przekonać, że było za nami PSL i Samoobrona, ale dziewczyny z Platformy, patrząc w kierunku Pani, były na nie.
Pani minister, proszę umożliwić wypowiedź.
Przygotowywały niezliczoną ilość ekspertyz, ażeby udowodnić, że ustawa nie jest państwu potrzebna. Powtarzam jeszcze raz, myśmy zrobili wszystko, ale Platforma wówczas nie głosowała. Dzisiaj Platforma się obudziła, ale nie zrobiła tego, co trzeba. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.